Och, ktoś w potrzebie. Taki biedny. Muszę pomóc. Tylko znajdę drobniaki. Świetnie, proszę, to pomoże. Co do... To moja kawa. O matko, przepraszam, już wyjmuję. Moje palce są mokre. Zmykam stąd. Włożyła pieniądze i paluchy w moją kawę? Ach, oto jestem. Ja. Rękę proszę. Mogę zaczynać dzień. Przyjedź po szkole. Praktyka czyni mistrza, tak? Ale to trudne. Nie panuję nad nim. A no i jestem w krzakach. Mogło być gorzej. Jest niesamowita. Wow, nikt mnie nie zauważył. Matma, mój ulubiony przedmiot. Używasz zeszytów? Weź. Możesz podtrzymać? To nie angielski. Nie, też nie. Plastyka? Fizyka? Nie. Chemia? Pierdoły? Tak! Co do diabła? Jaka sztuka dziś do mnie przemawia? Wezmę ten obraz. Dopilnuj, żeby to był oryginał. O mój Boże! Spektakularny unikat! Przepraszamy. Tak, najnowszy egzemplarz sztuki współczesnej. Za ile? Milion? Zapłacę kartą. O, tak, jak najbardziej. Wreszcie, chodź do mnie. Zrywamy taśmę. Ale jestem głodna. W samą porę. Okej, to na pewno poprawna odpowiedź. Huh? Co Kylie robi?
Test? O nie, zapomniałam. W ogóle się nie uczyłam. Hej, ty, mówi się. Pomożesz mi z tym? Chyba nie. Dobra, spróbuję czegoś innego. A mogłam być prawnikiem, tak jak mama. Mam coś dla pani? O, ile kasy! Zaraz, nie, jestem nauczycielem. Żadnych łapówek. Pisz test! Kylie, pomogłabyś mi z testem? O, jasne, zerknij na mój. Wow, co się dzieje? Co to za uczucie? Chyba znowu jestem bogata. Ja też jestem sobą. Wróciłyśmy na swoje miejsca. Serio? To ludzie nie mają nic lepszego do roboty. Nie jestem frajerką, raczej geniuszem. Sama to wszystko rozwiązałam. Dziękuję. Nieźle im skopałam tyłki. Na co komu znajomi, kiedy ma się rozum?
Głodna jesteś?
Domowe sushi?
Czekoladki dla pięknej pani?
Ilu ich tu jest? Hej, złotko. Spójrzmy. Mam tu jakieś miejsce na kolejny prezent. Do środka. Szybkie popraweczki. Ach, kocham siebie.
Posiłek gotowy do podania, panienko.
Dziękuję. Połóż proszę na stoliku.
Życzę panience smacznego.
Uwielbiam czerwony kawior. Doskonała porcja. O, prawie zapomniałam. Proszę zrobić zdjęcie, tylko najkorzystniejsze. Tak, bardzo dobrze, że tak powiem. Które powinnam opublikować? Wszyscy je pokochają.
Tak jest! Chleb z masłem zawsze w cenie. Wow, czy to kawior? O, wygląda tak smacznie.
Teraz moja kromka wygląda na nudną. Gdyby tylko dało się ją jakoś ulepszyć. O, ketchup może się sprawdzić. Dobra, wypróbujmy tę sztuczkę. Zrobię małe kropeczki, zupełnie jak kawior. I skończone! Wow, naprawdę wygląda jak kawior. Teraz na Instagrama. Jestem genialny. Ha, ciekawe, czy ktoś pomyśli, że jestem bogaty. Nieźle. No to zajadamy. No super! Zrujnowałem chleb. Ale nie ma nic innego do jedzenia. Ale paskudne.
Och, nie cierpię tego robić. Dlaczego to tak wolno idzie? Och, ciekawe jak to jest być piękną i bogatą. W takiej sukience mogę tańczyć całą noc. Ale świetnie się w niej ruszam. Uhu, wymiatam! Och, co? Skąd to się tu wzięło? Miałaś chyba sprzątać. Tak, przepraszam. David tam stoi, ale przystojny. Och, patrzy się tu. Spokojnie, Jennifer. Ojejku, ojejku, czy ja śnię? Nie, to nie sen. Tańczę z Davidem. Dobrze, że znam ten taniec. Och, ale on się świetnie rusza. I dobrze prowadzi. Kto by pomyślał? Pora na jakąś figurę specjalną. Tak! Spełniły się moje marzenia! To najlepszy dzień ever! Został tylko pocałunek. Wow, co on taki szalony? Zaraz, gdzie David? O czym ty mówisz? Co to za spanie? Miałaś robić pranie przecież. Ale gdzie David? I nasz taniec, i pocałunek. Nie cierpię budzić się z takiego snu. To nie fair.
Ech, nie ma nic w tej telewizji.
O, a to co? O matko, muszę je mieć. Widzisz to? Kup mi je. Na co czekasz? Natychmiast. A? Kim jesteś? O, okej, weź je. Proszę, panienko. Tak, ale cudeńka. I do kosza. A? Zaraz. Nie wierzę. Ale szczęście. Są przepiękne. Nie. Chcesz je? To zapłać. Ach, no dobra. Mam to. Wystarczy? Super, dzięki. Tak. Zaraz, a co to jest? Nieważne, naprawi się. Gdzie on jest? O, mam. Marker załatwi sprawę. Świetnie sobie radzi. Wow, wyglądają jak nowe. Takie rzeczy się przecież nie zdarzają. A potem oblała ten test. Czy mnie wzrok nie myli? Skąd je masz? Co? Od kiedy to jesteś bogata? Muszę chwilkę odpocząć. I popedałować w powietrzu. A? Co ona wyprawia? Zawsze była jakaś dziwna. Chodźmy stąd. Co? Gdzie oni poszli? Nikt nie patrzy? No to smacznego. Co ona tam robi? Ale mały batonik. Słodycze. O, wow, to ja rozumiem. Co by tu najpierw zjeść? Pycha. Słyszałem, że ten film jest spoko. Co to za odgłosy? Wow. O, hej. Wow, nie dzięki. A? O nie, cała się ubrudziłam. Muszę wytrzeć buzię. Ale mam na niego ochotę. O, hej. Chcesz trochę? Widziałeś ten zwiastun? Okej, to zabieramy się za flirtowanie. Zaraz. Trzymają się za ręce? A, nie do wiary. Tato ma zawsze szczęście.